Jak państwo redaktorzy wiedzą. Zdaję sobie sprawę z tego, jakiej presji dzisiaj poddana jest Polska, także presji migracyjnej ze strony wschodniej. Polska jest państwem przyfrontowym. W związku z tym ta rozmowa z papieżem była w oparciu o szeroką wiedzę, jaką niesie w sobie papież o samej Polsce, no i przede wszystkim o Janie Pawle II, o największym Polaku w historii XX wieku. To z całą pewnością postać Jan Paweł II, która zbliża Polaków z Watykanem i polskiego prezydenta z papieżem Leonem XIV.
Zaprosił pan papieża do Polski.
A tak, właśnie o tym nie wspomniałem, więc dziękuję za pani pytanie. Oczywiście zaprosiłem papieża do Polski. Przedłożyłem to zaproszenie, które wysłał już do papieża mój poprzednik, pan prezydent Andrzej Duda, bo pan prezydent Andrzej Duda w ostatnich miesiącach swojej prezydentury zaprosił papieża do Polski. Ja ponowiłem to zaproszenie, widząc okazję na przyjazd papieża do Polski w roku 2027 z okazji objawień Matki Boskiej w Gietrzwałdzie.
Subskrybuj po więcej.